Zagrajmy tutaj łowcą sobie, tak? Idziemy na łowy. Szukamy tutaj przeciwnika. Zobaczymy, czy uda się tutaj jakąś gwiazdkę złowić, czy nie. Mamy do czynienia z łowcą demonów. No dobrze. Co tutaj zaproponować wam? Te dwie karty odrzucę. Zostawię krasnoludzkiego strzelca, tak? Tutaj należy zostawić taką kartę. Jeżeli mamy na stole od razu, to dobrze się składa. No i od razu zagrajmy nią tutaj, tak? Zagrajmy. Ona, jak już niejednokrotnie może mówiłem, nie chcę się powtarzać. Moc specjalną, jeżeli zagramy, to zadajemy 2 punkty obrażeń zarówno możemy i na bohatera, i na kogoś, kogo tutaj, kto zostanie wystawiony. Zagrajmy sobie taki sekret. Tu lećmy jeden mały punkt obrażeń, tak? Jeden, zawsze to troszkę mniej. Mamy taki sekret, że jak zostanie zaatakowany, no to przyzwiemy kopię 3-3, tak? Takiego krasnoludzkiego strzelca. No ale leci w twarz, nie atakował. Proponuję tutaj zagrać taką kartę z prowokacją. Dajmy tej prowokacji może 1, ale zauważcie, że ona dostaje boską tarczę i plus 2 do ataku, więc to jest dobra opcja, tak? Dobra opcja. Nie dość, że ma prowokację, jeszcze boską tarczę i plus 2 do ataku. Za jednym zagraniem, tak? Takiej karty. Zaklinacz obrony się nazywa, tak? Więc to dobra opcja. No, ma... Jeżeli pojedzie, no to 4, 4... O, nie dość, że mamy jeszcze kopię, tak? To jeszcze 4 przyjął. Więc to była dobra opcja, tak? Dobra opcja. No i czekamy, co dalej będzie, co dalej. Ma jeszcze 2 kryształy many, które może coś tam jeszcze wykombinować, tak? No ale poczekajmy. Na razie się zastanawia. Zadał obrażenia i leci.
<clears throat> No dobrze, wszystkich nie zlikwidował. Proponuję tutaj zagrać, użyć mocy specjalnej i zagrać sekret jakiś, tak? Sekret. No mamy sekret. Mamy w razie czego, jak będzie miał kogoś z szarżą, no to cofniemy go, tak? Będzie kosztował 2 więcej. No teraz przeciwnik ma 4 kryształy many też, więc tutaj ma kradzież życia, kradzież życia. I leci, leci tutaj na tego krasnoludzkiego strzelca, tak? No ale jeden przyjął też, tak? Jeden też przyjął. Proponuję tutaj zagrać Wolpingerów. Przyzwiemy kopię. Zagramy tu demonicznego towarzysza. Mamy prowokację, więc tutaj zagrywamy moc specjalną i będziemy mieli drugi sekret, tak? Mamy wężowe pułapki. Ten tropiciel fazowy, jak sami wiecie, używając mocy specjalnej, przyzywa nam sekret. Oczywiście losowy sekret, tak? Losowo. To nie jest taki, jakbyśmy chcieli na przykład w tej turze. No ale zawsze się przyda, tak? Zawsze się przyda. Jaki by nie był. No, wrzutka zrobił. Polikwidował tutaj, tak? Polikwidował.
Płacisz za moją dyskrecję.
I wykończył go. I tutaj jeszcze poleci, tak? Poleci na tego tropiciela fazowego, ale mamy pułapkę, przyzwiemy sobie 3 węże. <clears throat> Ok. Dwa też musiał przyjąć. Dwa, tak? Mamy tak jeden sekret. Kontrolujemy to. Zagrajmy taką kartę. Przyzwiemy tutaj dwie bestie. Tu proponuję, tu może polecieć, no, wyczyścimy mu stół, a cała reszta już tutaj w twarz leci, tak? Cała reszta w twarz. No jeżeli tutaj nic nie wykombinuje, no to będzie koniec, tak? To będzie koniec. No ale ma kradzież życia, ma kradzież życia, więc się uzdrowił. Następna kradzież życia.
No dobrze, troszkę przyjął, troszkę się uzdrowił. Może poszukajmy jakiegoś zaklęcia. Tutaj z Efrysem, tak? Zobaczymy co tutaj Zefrys. Mamy furię. Czy może weźmy tego? <clears throat> Okej, weźmy. Na chwilę obecną tutaj małe punkty <clears throat> obrażeń. Mamy jeszcze sekret, w razie czego kogoś rzuci, ktoś będzie chciał zaatakować, no to go cofniemy. No ale zobaczymy, zobaczymy. Tu podwójne obrażenia zadał, tak, od tej karty. Nieprawdopodobne, nieprawdopodobne. I uderzenie chaosu. I jeszcze 3 walnie. No dobrze, to teraz musimy rzucić tę kartę, tak? Mamy tu prowokację z boską tarczą. Jak zginie, to przyzwiemy siepacza. Siepacza. No i szuka czegoś, szuka. Skopią demona skopią. No i czekamy, czekamy. Nie ma broni, więc nie zniszczy tutaj nam. Więc co tutaj? Lecimy 6. Spróbujmy tu jakąś bestię dobrać, tak? Nie, nie ma bestii. Więc tutaj ogarów spuszczę, tak? Tutaj 2 punkty polecimy. I niech przeciwnik tam się martwi. Jednego z nich cofniemy na pewno, tak? Jednego z nich, który zaatakuje. Wyciszył go. No ale czy jest w stanie jeszcze tutaj 6 zadać? Czy jest w stanie jeszcze 6 zadać jemu? Dobrze. Został mu jeden kryształ many, więc nie wiem, czy będzie w stanie, czy nie. No, podejrzewam, że nie. No, jednego cofniemy. O, już cofamy. Kosztuje więcej, więc tutaj za jeden kryształ many nawet nie mamy broni, także nieopłacalne to by było dla niego, tak?
No ale tutaj moc obrażeń podwójnie wali, więc zobaczymy. Czy jest w stanie coś tutaj wykombinować. I jeszcze plus 1 teraz, tak? No ale tak jak mówię, no ma jeden kryształ many. Jeden kryształ many. Co jest w stanie rzucić za jeden? No, zachował się, no to więc kończymy, tak? Zachował się. Kończymy. Już się nie bawmy, tak? Nie bawmy się. Nie ma sensu. No mamy zwycięstwo, tak? Mamy zwycięstwo. Premia dodatkowa, gwiazdka wpadła. Ok.